Witaj, wojowniku. Nie jesteś tu dla rozrywki. Nie przyszedłeś tu, by zabić czas czy uciszyć nudę. Przyszedłeś tu, bo w tobie wciąż tli się coś więcej. Iskra, która nie pozwala ci zasnąć. To głos, który mówi, możesz być silniejszy, mądrzejszy, spokojniejszy. I właśnie dlatego dziś tu jesteś, bo szukasz mądrości, a nie iluzji. Prawdy, a nie wygody. Dzisiejszy temat nie będzie łatwy, nie będzie lekki, ale jeśli wytrwasz do końca, zostaniesz z czymś, co zostanie w tobie na dłużej. Pozwól jej udowodnić ci, że możesz jej zaufać. Zaufanie. Słowo, które wypowiada się lekko, ale niesie ze sobą ciężar wielu lat, zdrad, rozczarowań, nadziei i ciszy po nich. Być może byłeś już tam, wojowniku. Być może już raz otworzyłeś drzwi i pozwoliłeś komuś wejść za daleko. Może to, co miałeś najcenniejszego, zostało zdeptane. I dziś, gdy ktoś wyciąga do ciebie dłoń, twoim pierwszym odruchem jest odsunąć się. Ale posłuchaj słów Epikteta. Nie to, co cię spotyka, lecz twoja reakcja na to cię rani. Nie ona cię zraniła. Nie on. Nie oni. To twoje oczekiwania, twoje przywiązanie do wyobrażeń, twoja wiara, że będzie dokładnie tak, jak chciałeś. Zaufanie nie jest gwarancją. Zaufanie to przestrzeń, to powiedzenie: zrobię krok do przodu i zobaczę, co z tego wyniknie. Marek Aureliusz zapisał: w życiu człowieka nie liczy się to, co się z nim dzieje, ale to, co on sam z tym zrobi. Czy pozwolisz przeszłości, by pisała twoją przyszłość? Czy uczynisz z bólu mądrość czy mur? Wojowniku, zaufanie to nie akt słabości, to wyraz siły. To dowód, że potrafisz nie tylko walczyć, ale i zaufać. Nie ślepo, ale świadomie. Seneka pisał: nie boimy się rzeczywistości, boimy się wyobrażeń. Ty boisz się, że historia się powtórzy. Ale ona jest kimś innym. Ty jesteś kimś innym. Jest nowy dzień. Jest nowa szansa. A zaufanie nie oznacza, że oddajesz broń. Oznacza, że nie walczysz z własnym cieniem. Pozwól jej udowodnić, kim jest. Nie zamykaj drzwi tylko dlatego, że ktoś inny kiedyś je wyważył. Nie każ jej płacić za cudze błędy. Jeśli jesteś wojownikiem, to nie tylko dlatego, że potrafisz walczyć, ale dlatego, że potrafisz stać w ciszy i czekać. Bo ten, kto czeka, widzi więcej. Ten, kto nie osądza zbyt szybko, rozumie głębiej. Ten, kto pozwala innym pokazać prawdę, sam żyje prawdziwie. Zaufanie to ogień, można się nim ogrzać, można się też sparzyć, ale jeśli uciekasz od ognia, zostaje ci tylko chłód. Nie uciekaj, zatrzymaj się, patrz, oddychaj i pozwól jej pokazać, kim naprawdę jest. Nie dla niej, ale dla siebie. Bo gdy dajesz komuś przestrzeń, by udowodnił, że warto mu zaufać, wtedy nie tylko on staje się lepszy, ty również.
Jeśli dotrwałeś do końca, zostaw po sobie ślad. Kliknij subskrypcję, uderz w łapkę w górę. Niech to będzie symbol, że nie tylko słuchasz, ale i budzisz się. Jako wojownik, do usłyszenia.